Jak zachować spokój, czyli jak się nie zdenerwować w rozmowie? Na pewno zadawałeś sobie to pytanie. Proponuję Ci, że kiedy poczujesz irytację podczas rozmowy, zanim zareagujesz czy odpowiesz, zatrzymaj się. Fizycznie, mentalnie, zrób stop. Weź kilka spokojnych oddechów. Aby to zrobić, możesz fizycznie wyjść z pomieszczenia, w którym rozmawiasz. Możesz przeprosić osobę na kilka minut, nawet powiedzieć, że potrzebujesz wyjść do toalety i wziąć kilka oddechów. W tym czasie, jak już weźmiesz oddechy, zadaj sobie pytanie, co sprawia, że czuję irytację? Co tak naprawdę mnie zdenerwowało w danej rozmowie, w danej konwersacji? Spróbuj chwilę sobie z tym pobyć. Daj sobie na to czas. Proponuję 24 godziny, żeby zostać, przetrawić tą myśl, tą sytuację, ten dyskomfort, który być może poczułeś w związku z daną rozmową. I dopiero po tym czasie wróć do danej osoby, sytuacji, rozmowy, czy nawet maila. I zobacz na spokojnie, z czystą głową, kiedy emocje już opadły, kiedy irytacja opadła, jak teraz chcesz zareagować. Zauważ tą różnicę między odpowiedzią, której teraz udzielisz po zatrzymaniu, a tą, która była Twoją pierwszą myślą. Zastanów się, jakie to może mieć konsekwencje, jakie konsekwencje ma to, jak odpowiedziałaś teraz, a jak byś odpowiedziała wcześniej. Zapraszam Cię, poobserwuj mnie po więcej, jeśli lubisz temat komunikacji, samoświadomości i rozwoju. Pozdrawiam, Aga.